Cześć. Mamy trzeci dzień jedzenia na surowo. No cóż, wytrwałość i jeszcze raz wytrwałość, konsekwencja w działaniu. Wczoraj, muszę się przyznać, skusiłem się na dwie lampki wina, a później popcorn. No i właśnie, skutek, przyczyna i skutek. Konsekwencja w działaniu i konsekwencje trzeba brać też na klatkę tego ulegania pokusom. Ale cóż, mamy trzeci dzień i nie wątpimy, idziemy dalej naprzód, czyli po prostu nie ma sensu włączać równocześnie pedału hamulca i gazu, to jest bez sensu, trzeba iść naprzód, działać pomimo jakichś porażek czy uleganiu pokus chwilowych, powstać i dalej naprzód. Czyli działamy, kontynuujemy dalej proces oczyszczenia organizmu i jedzenia na surowo przez cały ten tydzień. Jeszcze lampka czy dwie wina nikomu nie zaszkodziły, a czasami dały do myślenia, tak jak mnie teraz. Jest środa, 12 albo 13 lipca, piękna pogoda, poranna gimnastyka już wykonana, teraz poranne bieganie. Później powrót do domu i cóż, kontynuowanie kształtowania, wyrabiania w sobie pozytywnych nawyków. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia. Cześć.